Hejka bestie, jestem dzisiaj po pracy. E, plan dzisiejszego dnia jest taki, że idziemy na paznokcie. Mam okropny już odrost, nie wiem, czy to widać, no widać, straszny. Więc idziemy to zmienić do e, Blush Studio, e, do Jessie. Zrobię tutaj e, magię paznokciową. Mega się cieszę, bo dawno już nie byłam na tych paznokciach, bo byłam, nie byłam ponad miesiąc. Więc teraz szybko idę jeszcze do paczkomatu i zaraz lecimy do, e, do Jessie zrobić paznokcie. Wróciłam właśnie z paznokci, no patrzcie, jakie słodziaki. Takie serduszka, no przepiękne, no serio, guys, przepiękne. Umówmy się, najpiękniejsze na świecie. E, u Jessie zrobić takie piękne pazurki, e, więc moi kochani, mm, sorki, ogólnie mam teraz takie tragiczne światło i tak mam w ogóle tu e, oświetlenie i tak nic w końcu nie widać. Będziemy odpakowywać paczkę dosyć dużą z e, Super-Pharma. Ja ogólnie Super-Pharma znam tylko, wiecie, tak internetowo i nie, nie byłam jakby w takim, wiecie, sklepie. Ja w ogóle dowiedziałam się niedawno, że to jest apteka, nie? <laughs> Że to jest i, i, i jakaś taka, wiecie, i Super-Pharma, y, apteka, w sensie, wiecie, że i, i apteka, i drogeria, więc y, super. Y, byłam tam w Katowicach i po prostu przepadłam, rozumiecie to? Weszłam tam raz i na następnego dnia też tam poszłam, tylko w innej galerii, ale oh my god, serio, tam są tak super rzeczy. Tam jest mgiełka, w której się za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Nawet czasem mniej, jak macie ten lifestyle, tą kartę. Dobra, otwieramy, bo ja jestem mega ciekawa, jak to wygląda. Zamówiłam, moi kochani, lodóweczkę z Fluffa, bo była raz ogólnie była właśnie jakaś tam promocja, więc stwierdziłam, że biorę. No, no to jest moje takie marzo-, marzonko małe i nie wiem, jak to się otwiera. I muszę to mieć. A jeszcze powiem o, jeszcze wam powiem o tym, że ja ogólnie już miałam w koszyku i nawet kupiłam, rozumiecie, to kupiłam już z y, Rossmanna, to za sto dziewięćdziesiąt dziewięć ProStyle, ale rozmyśliłam się i anulowałam, rozumiecie to? No i jakoś stwierdziłam, że dobra, wolę kupić coś lepszego. Miałam wrażenie, że trochę większego mm, z Fluffa lodóweczkę, więc zaraz będziemy robić miejsce w pokoju i w ogóle Wam pokażę glow up mojej toaletki, serio. Kto pamięta moją toaletkę? Bambi, nie czaj się, bo zaraz cię normalnie nie wiem, co zrobię. Przewrócisz ludzi. A my teraz otwieramy lodóweczkę, chociaż ja miałam wrażenie, że ona jest większa. Dobra, otwieramy. Zamówiłam różową i jest przepiękna. Prze-, prze-, przepiękny kolor. Dobra. Z tego co wiem, że ona, ona i, i yy, zamraża rzeczy, co się podzimnia, nie wiem jak to powiedzieć, i podciepla rzeczy, czyli ogrzewa. Dobra, jak ja mam otworzyć? W miarę bezpiecznie. Matko, ale piękna! No serio.
Fajnie, dobra. Instrukcji nikt nie czyta. Kable. Co to było? To było tak włożone brzydko. Excuse me. Hejka kochani, jest kilka dni później. Mam już ogarniętą, mam już ogarniętą moją lodóweczkę. Zaraz wam pokażę, gdzie ona stoi. Pewnie właśnie już gdzieś, gdzieś coś widzieliście. Zaraz wam pokażę. Takie idealne miejsce wybrałam, gdzie jest ta lodóweczka. Tylko ogólnie no ją wyłączam, bo mnie strasznie denerwuje, że wiecie, tak jakby tak bzyczy, nie wiem, po prostu wydaje dźwięki, nie? I kurczę, coś mi się z rzęsami stało i o Jezus, muszę iść na rzęsy, ale dopiero mam z szesnastego, czyli za jakieś dwa tygodnie. No niecałe dwa tygodnie, dziesięć dni. Dobra, więc w ogóle pokazuję Wam dzisiaj, um, daję Wam w ogóle dzisiaj jakiś update życiowy i pokazuję Wam, gdzie jest moja lodóweczka, pokażę Wam dzisiaj moją toaletkę. Stwierdziłam, że najlepszym miejscem chyba po prostu będzie um, na tej szafeczce. No czekajcie, na tej jakby półeczce szafeczki nocnej otwieramy i popatrzcie, no co mi się to wszystko zmieściło. Tutaj mam ogólnie maseczki, zostały mi trzy tutaj, tutaj mi zostały jeszcze dwie, tylko mam taką leciutką zgniecioną. Mam tutaj mój roller, który uwielbiam, serio, uwielbiam takie rollery i one są takie cudowne później, wiecie, takie zimne, taki najlepszy, serio, on jest tak fajnie ochładzający tą twarz. E, musiałam sobie lepiej siąść. <laughs> Dobra, mam tutaj e, z Fluff, tak samo mam tutaj e, green tea i to jest e, serum, czy jakaś taka, nie wiem, czy serum to jest? Mleczko, mleczko do twarzy. Fajne, jest takie mega schłodzone i jest to super, serio. E, I mam jeszcze tutaj e, z Bielendy krem żel e, do twarzy i też jest super taki schłodzony e, i on w ogóle pięknie pachnie, więc bardzo go polecam. Dobra, ja ogólnie sobie podłączam, wiecie, tak, tak, tak w ciągu dnia, na przykład jak potrzebuję coś schłodzić, to sobie, wiecie, dodaję. Ten roller jest super, serio, ten roller, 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 ten roller jest super. On jest z Action i on kosztował chyba osiem złotych, więc jak coś to mega. I mogę w sumie już sobie zabrać to i włożyć tutaj, już wam. Okej. Oczywiście to można też wziąć i um, rozłożyć, nie, wziąć stąd po prostu. Oczywiście to też można sobie wziąć stąd i po prostu mieć tylko jakby całą lodóweczkę, więc tutaj są tylko moje maseczki. Kocham te ma- maseczki z Action i są jakby najlepsze, bo one są za dwanaście siedemdziesiąt pięć chyba, czy jakoś tak, siedemdziesiąt dziewięć. No około trzynaście złotych, jest tam ich siedem i ja je kocham, serio. Więc ta lodóweczka jest naprawdę czymś cudownym i uwielbiam. I jeszcze w tym miejscu to tak pasuje według mnie. Mega fajnie to wygląda.
A jak mówimy już o toaletce, e, dużo tu się zmieniło, dużo tu się zadziało, ponieważ e, kupiłam w Action, poszłam kiedyś do Action i co tam się zadziało? Ja nie wiem, wydałam tyle pieniędzy, w sensie wiadomo, dużo rzeczy, ale trochę pieniędzy jednak wydałam na te wszystkie rzeczy, ponieważ kupiłam sobie tak. Kupiłam sobie tutaj jakiś taki organizer. Stwierdziłam, że tu będą pędzle. Tu są, y, tu jest jakby jedna taka, wiecie, taka jakby przegródka wielka, tu są jakieś takie dwie mniejsze. Y, I więc stwierdziłam, że tutaj będą podkładziki, tutaj przepiękne, y, przepiękna skrzyneczka y, na kosmetyki, boże, na, <laughs> na, na kolczyki, na jakieś właśnie biżuterię. Super. Ja ogólnie tu miałam taki ten frędzelek, tylko mi się nie podobał, więc stwierdziłam, że go wywalam. E, I pięknie to wygląda, po prostu tak, wiecie, tak mega elegancko, fajnie. Tutaj to jest niby na, na biżuterię, ale stwierdziłam, że, że nie. Tutaj dam sobie moje pierścionki, tu jest mój zaręczynowy. Ehm, tak wiecie, takie bardziej specjalne miejsce. Tutaj są moje podkładziki jakieś, ehm, co tu jeszcze jest? Jakiś bronzer, e, róż, e, rozświetlacze w płynie i mi się wydaje, że to wygląda mega fajnie. E, I w ogóle tak troszeczkę mam tego miejsca tutaj, mam, po prostu mam bardziej tutaj ogarnięte. Ja po prostu kocham, jak wszystko jest takie, wiecie, perfekcyjnie ogarnięte. Tutaj mam jeszcze tam e, kamień z Action, który kosztował chyba dwadzieścia, coś ponad dwadzieścia złotych. Piękny e, wazonik z Sinsaya za trzydzieści sześć złotych. Mega. Chociaż widziałam też teraz podobny, chyba tańszy w e, Pepco, ale ja kocham takie, serio, są takie mega ładne i e, takie wazoniki właśnie takiego typu, nie wiem, artystyczne, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to w ogóle określić. I kupiłam sobie tulipany, Boże, jak ja kocham tulipany, serio, ale e, nie wiem, jakoś tak po prostu stwierdziłam, że marzec to już wiosna e, i, i spodobało mi się, stwierdziłam, dobra, kupuję za dziesięć złotych były, więc stwierdziłam, że na pewno, wiecie, na pewno to mi się nie zamarnuje i wiecie, po prostu sobie y, będę mieć ładniej na toaletce. Bo ja ogólnie kupiłam już jakiś czas temu w Primarku jakieś sztuczne róże, ale no nie wiem. Ja się tutaj mnie przetłacza, przetłacza, przytłaczały mnie te e, sztuczne róże, bo wyglądały jak po prostu jak jakiś, na jakimś grobie. Oświecimy sobie światło. Torebka z Victoria's Secret, która tam zostaje, ponieważ mi się po prostu podoba, jak to wygląda. E, moja torebka z Victoria's Secret, taka wiecie, <laughs> już nie papierowa, tylko zwykła. Pasek. Tutaj zrobiłam sobie miejsce. Moi kochani, tutaj były moje wszystkie paletki. O właśnie, ja to mówiłam, że właśnie nie chciałam do końca tego światła zaświecać, ale jednak muszę. Chociaż nie lubię tego właśnie takiego migotania. Dobra, więc tak, tutaj na razie jest tylko, jest tylko balsam oraz mgiełka, ale zaraz tutaj będzie nowa torebka, o której Wam za chwilkę opowiem. Ehm, dobra, następne tutaj właśnie, tak właśnie, kupiłam ten, nie wiem, talerzyk, nie wiem, co to jest, jakieś takie lustereczko.
E, lub- Ja po prostu to, ja, ja traktuję to po prostu jako talerzyk na po prostu moje jakieś tam perfumy. E, mam do polecenia Wam dwa perfumiki. E, jeszcze nie wiem do końca, czy... E, nie wiem do końca, czy, czy można go kupić jeszcze, ale jest bardzo ładny zapach i dostałam go na walentynki od Sławka. E, ten Made, Made in Love dwadzieścia sześć numerek jest super, tak pięknie pachnie. Totalnie nie mam pojęcia, jaki to jest w ogóle jest, e, jaka to jest... Totalnie nie mam pojęcia, jaki to jest w ogóle zapach tego dokładnie, jaki, jaki to jest jakby inspiracja jakiego perfumu, ale przepięknie pachnie. Tak mega świeżo i kobieco, tak wiecie, nie przytłaczająco, tylko tak bardzo, no nie wiem, ja, ja po prostu bym wąchała cały dzień, przecudowne. Następne, moje grono e, mgiełek powiększyło się właśnie o tą mgiełkę i tą, jak byłam w s, Super-Pharm, o tym, ten opowiadałam wam, że byłam dwa razy i kupiłam po jednej mgiełce. Tutaj już moja e, s, e, Victoria's Secret i Guess, e, więc tutaj się jakieś zmiany za niedługo zadzieją. Tak to wygląda na razie, em, na ten, na ten moment tak to wygląda. No ja ogólnie jestem z mojej toaletki bardzo zadowolona, bo ja ogólnie nie wyobrażam sobie jakby, wiecie, życia bez toaletki, no jakby to tak wyglądało, no, no nie da się, serio. To jest właśnie ta torebeczka, która jest taką mega viralową y, torebeczką z Zary. Ona była modna jakby jakiś czas tam, jakiś czas temu, ale ja ogólnie, no szkoda mi było strasznie wydać tyle pieniędzy, ponieważ ona kosztowała dwieście sześćdziesiąt złotych i ja kupiłam ją po prostu dwieście na, za win, na Vinted. Ona jest nowa, nieużywana i jest przecudowna. Przyszło mi Gym Glamour zamówienie, więc y, otwieramy, bo zamówiłam sobie super rzeczy. Ym, czaiłam się na nie już y, miesiąc temu, chyba było na walentynki. No chyba na walentynki było, y, była fajna zniżka, ale teraz y, jest y, na Dzień Kobiet, więc stwierdziłam, że sobie kupię. I będzie to stanik oraz y, leginsy takie krótkie, shorty, nie wiem jak to powiedzieć, bikery to się nazywają chyba tak, bikery, bikery. Przepiękny kolor, serio przecudowny kolor, ja kocham ten kolor, jest tak piękny. Jest to Candy, e, Baby, Baby Candy Pink, czy jakoś tak. Czekajcie, tu mam napisane przecież. Candy Pink. Skąd mi się to wzięło? Baby, ale nie wiem, nie wiem skąd się wziął baby. Aha, bo to jest drugi kolor Baby Blue.
No, wzięłam sobie rozmiary dużo większy, ponieważ wzięłam sobie leginsy, w sensie bikery w rozmiarze L. Nie widać tego, mi się wydaje, że to jest L. Mi się wydaje, że spoko, bo nie, ponieważ jak mam y, jakieś X S, Jezus, kota, bo jak mam X S, to po prostu mi się cała dupa odznacza, jak na przykład robię jakiś przysiad, więc wzięłam sobie większe. Nie wyglądały, jakby były jakieś wielkie, więc mega spastyczne. Wcale nie widać, żeby to jakiś rozmiar L był. Nie są jakieś super wielkie, więc y, mam nadzieję, że nie będą się oznaczać na tyłku. No, jak nawet trochę się schudnie, to i tak mi się wydaje, że będą dobre, bo one się mega fajnie dopasowują do, ym, do ciałka, więc L, rozmiar L. Y, I stanik, którego nigdy w życiu bym nie kupiła. Nie wiem, y, i ogólnie uważałam, że takie staniki są w ogóle nieładne i brzydkie, nie <laughs> wyglądają dobrze, ale jak kurczę zobaczyłam go na jakiejś influencerce chyba fitnessowej, to po prostu stwierdziłam, oh my god, jak on pięknie wygląda i stwierdziłam, że go zamawiam, bo jest przepiękny. Wzięłam sobie rozmiar M z tego stanika, tak? M? Rozmiar M, na pewno M. Bo stwierdziłam, że S to wiecie, może tak troszeczkę być mniejsze, jakieś spadać, a tak to troszkę większe będzie lepsze i mi się wydaje, że będzie spoko.